Zobacz.
To co to jest? Parę rureczek. Powiem ci tak. Paweł, gratuluję. Jedna taka rura na złom przyjechała.
Dużo takich rur przyjeżdża, ale nie z taką zawartością.
No.
Zbysiu, masz magnes?
Mam.
Chodź na chwilę. Daj Zbysiu magnesów, włóż tutaj.
No.
Zobacz, Sławek.
No.
Zobacz. To są stare rury jakieś ogrzewaniowe.
Tutaj jest mosiądz.
Eee, Zbychu, to moje gratulacje. Fajnie, że to znalazłeś. Kurczę, no co by nie mówić, to tutaj parę złotych jest. Powiem ci, że ty coś ostatnio w niełasce jesteś u Stalowego. Odkupujesz, że tak powiem, swoje winy.
Podbudował się dzisiaj, co?
Tak.
Zbyszek, to przypilnuj, żeby to Marcin pospinał te przęsła.
Dobra.
Marcin niech jedzie, wy posprzątajcie, a my, Sławciu, lecimy. Wrzucimy tą belkę i
Dobra.
No to dawaj.
lecimy.
Dobra.
Jeżeli chodzi o temat kojca, pozostało dopilnować załadunku. Paweł i Sławek spieszą się doprowadzić do końca sprzedaż belek zawieszenia.
Paweł, ile kasujemy tego gościa za te belki?
Słuchaj, te beleczki sprzedaję po pięćset złotych.
No.
One są w bardzo dobrym stanie. Dwie belki tysiaka.
Nie, nie, Paweł, nie może tak być, bo Stalowy mi powiedział, że dla tego Wojtka trzeba zrobić pięćdziesiąt procent rabatu. Czyli skasujemy go pięć paczek i będzie git.
Z decyzjami Stalowego nikt nie śmie dyskutować. Często rabatuje stałych klientów, a charyzmatyczny właściciel niewielkiego skansenu ma na koncie wiele interesów z Piotrem.
Witamy szanownych.
Dzień dobry, witam.
Piotr Stalów.
Sławek.
Macie te belki? Pokażcie to, co przywieźliście.
Mamy belki.
Co ty będziesz tworzył z tych belek?
Wóz do wożenia dzieciaków.
Proszę sobie obejrzeć.
Edward, zobacz, coś z tego będziesz w stanie zrobić taki wóz?
Coś z tego wyrzeźbimy, no.
Dobry towar to trzeba rozładowywać.
Tak jest, młody, pokaż tam.
Uwaga. Weźcie panowie, żeby to nie walnęło.
Panie Wojtku, ten kogut to na sprzedaż?
Oczywiście, że tak.
Mogę zobaczyć?
Trzeba, bardzo proszę, zapraszam.
A ile pan chce za tego koguta?
No tak, tysiąc sześćset złotych.
To zrobimy tak. My tutaj przywieźliśmy beleczki.
Tak.
Za te beleczki normalnie liczymy po pięćset złotych za sztukę. Dla pana za pięćset złotych obydwie. Dopłacę panu tysiąc sto i koguta zabieram.
Tak. Skoro żeśmy się dogadali, opuszczam stówę i żeby to się wiodło. Nie ma problemu.
O!
Takich klientów więcej.
To ja od razu się rozliczę.
Dziękuję bardzo.
Ja również.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Koguta zabieram. O!
Do widzenia.
Do widzenia.
Cześć, do widzenia, dziękujemy.
My z bratem lubimy wspierać takie miejsca. Może wrócę do firmy bez kasy, ale z kogutem. I mam nadzieję, że Stalowemu też się spodoba.
Kogut musiał naprawdę urzec Sławka, skoro lekką ręką wyjął z portfela taką sumę. Jeżeli nawet Stalowy nie podzieli jego zachwytu, nie ma obaw. Przy swoich talentach do biznesu panowie na pewno zarobią również na tym znalezisku.